Problem Lublina, Górki Czechowskie. Wie pan, że jestem obrońcą przez trzy partie, proszę państwa. I co się dzieje? Górki chce się zabudować. Proszę pana, różnie mnie nazywano, ale ja się nie poddałem i się nie poddam. Powiedziałem, że rzucę się pod koparkę tam, jeżeli zaczną budowę. Ale nikt mi nie chce pomóc, bo nawet Rada Miejska przegłosowała zabudowę tych górek. A te górki są Palmirami, Palmirami. Znaleziono już 50 ciał, całych szkieletów. Tych górek ja jako Łukasik nie oddam nikomu i będę ich bronił zawzięcie. I proszę o obronę, jeżeli pan zostanie prezydentem, wziąć tę mafię, skończyć z nimi.
Przyjmuję, drodzy Państwo, my się rzeczywiście znamy w Instytucie Pamięci Narodowej, już reagowaliśmy na Pana rzeczywistą, taką mocną walkę o historię, o Górki Czechowskie. Stąd też czytam ten głos jako kolejny raport i takiej niezłomności.